Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Polka na emigracji. Ja jestem Aneta i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Będę przymierzać ciuchy z lumpeksu. Tak, tak jak wiecie, jest jesień, a mi trochę tych rzeczy brakuje, a dokładnie takich różnych bluzek. Byłam w lumpeksie, zobaczyłam takie fajne, słuchajcie, ciuchy. A nie zawsze chcę po prostu chodzić w koszuli. No dzisiaj akurat jestem tak ubrana. A tak akurat jeansowa koszula taka. Do tego e, takie jeansowe, jeansowe mam spodnie, ale ja nie zawsze chcę nosić ten jeans. A brakuje mi trochę bluzek, także uznałam, że i tak jadę do sklepu z używanymi rzeczami, i tak, bo musiałam kupić ten garnek. A że kupiłam ten garnek ostatnio, no to stwierdziłam, że zahaczę o te, wiecie, ciuchy second hand, ciuchy z drugiej ręki. Także w niższej cenie naprawdę, naprawdę można wychwycić tutaj w Belgii, żyjąc na emigracji, takie cudeńka, takie perełki. <laughs> Okej, ja już Was zabieram do mojego mini second handu <laughs> i już Wam pokazuję moje, e, moje zdobycze, moje zdobycze pokażę Wam. A Wy zostawiajcie po drodze łapki w górę, komentujcie i subskrybujcie koniecznie z dzwoneczkiem, tak żeby żaden odcinek Was nie ominął. To zaczynamy! Tak, tutaj mamy ciuchy upolowane z lumpeksu. Także być może to są zwykłe rzeczy, być może dla kogoś niezwykłe. Zobaczcie i ocencie sami. Pierwszą rzeczą, jaką kupiłam, to jest taki różowy, słuchajcie, sweterek. Różowiutki sweterek. Zobaczcie, on nie ma tutaj żadnych kulek. Specjalnie Wam robię tutaj zbliżenie. Nie ma żadnych kulek, zmechaceń, także nie jest w ogóle rozciągnięty, dlatego też tak z bliska Wam pokazuję. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Tutaj te rękawy bardzo mi się podobają, mają takie delikatne właśnie zmarszczenia. Jest to krótki rękawek. No, kolor taki dosyć intensywny, ale to wiecie, to jest tak, kto jak lubi, nie? Ja na przykład lubię takie intensywne kolory. Marka tu jest e... Lulu chyba? Nie wiem. Nie wiem, czy znacie tą markę, jeżeli tak, to dajcie znać, piszcie. No i już Wam tutaj pokażę jeszcze skład oczywiście materiału. Jest to S K. Jest to S K yy, i jest to wiskoza, wiskoza osiemdziesiąt procent, poliester dwadzieścia procent. Osobiście uznaję, że to jest ok.
Także kolor to jest taki różowy. No a kto jak woli, no to być może fuksja. Jeżeli wolicie, no to, to fuksja może być różowy. Dla mnie to też nie ma problemu. <laughs> Jest to naprawdę intensywny kolor. No i zobaczymy, i zobaczymy, jak będzie do mnie pasował. To mierzymy, mierzymy. Ja sobie akurat tak przymierzę na tą bluzkę, bo już mi się jej ściągać nie chce. O! No i słuchajcie. I słuchajcie, wyglądam tak. Powiem Wam, że no fajnie, fajny jest, bardzo fajny jest ten krótki rękawek. I tak to wygląda. Nie jest bluzka zbyt obcisła. Z tyłu wygląda tak. Nie jest zbyt obcisła, za to jest bardzo przyjemna w dotyku, bardzo jest wygodna. No i myślę, że ten kolor pasuje do mnie. Jeżeli nie pasuje, to piszcie do mnie. Bardzo mi się podobają właśnie te rękawy, bo takie się wydawają, takie pomponiaste, jednak jest taki, jest taki, jest taka wstawka czegoś po prostu innego. Także to mi się bardzo, bardzo właśnie podoba. No i widzicie, do jeansów, czy na przykład też do jakiejś spódniczki, to myślę, że będzie pasowało. No niby, słuchajcie, taki zwykły sweterek, a wydaje mi się, że nie jest taki aż zwykły, bo ma tutaj jednak tą wstawkę czegoś. Najważniejsze, słuchajcie, że nie jest rozciągnięty i nie ma żadnych tam zmechaceń, nie ma tutaj nigdzie nitka nie wystaje, także myślę, że jest ok. I ten sweterek kosztował mnie dokładnie sześć euro, sześć euro dziesięć centów. Następną rzeczą, słuchajcie, jaką kupiłam, to jest po prostu sweterek. Sweterek jest to taki brązowy, zwykły, rozpinany sweterek. Zwykły, niezwykły. Same za chwilę ocenicie. Słuchajcie, jest bardzo przemiły w dotyku ten sweterek. Też tak jak widzicie, jest koloru takiego cappuccino lub też taki jasny brązowy. Nie jest on nigdzie zmechacony. Tutaj ma taką fajną wstawkę, czyli taką kokardeczkę, cekinki. Widać, że te cekinki wszystkie są, także to jest fajnie. Nie jest też roz-, rozciągnięty. Tutaj wygląda z tyłu tak. Z tyłu wygląda tak. I słuchajcie, to jest marka Any, Anny Fashion albo Any Fashion. Nie wiem dokładnie, jak to przeczytać. Jest to S M. Wszystkie guziczki tutaj są takie. No, powiem Wam, że bardzo dużo jest takich właśnie sweterków rozpinanych w lumpeksie. Bardzo dużo można takich sweterków dostać, począwszy od seledynowy, niebieski, żółty. Natomiast ja się zdecydowałam na ten, dlatego że Ja się zdecydowałam na ten, dlatego że on jest bardzo przemiły tutaj, kiedy się go dotyka, a co najważniejsze, zdecydowałam się na niego, ponieważ, ponieważ zobaczcie kobietki, tak jak go już ubrałam, on świetny ma krój. Bardzo, bardzo przepiękny, bardzo fajny, bardzo fajny, wygodny krój. Zobaczcie, jak on się fajnie tutaj na mnie układa. Także naprawdę inne sweterki też takie rozpinane przymierzyłam i powiem Wam, że takiego fajnego kształtu nie miały te sweterki, a ten sweterek faktycznie idzie tutaj dekoltem tak jakby w X i tutaj już w tułów to jest tak jakby X, także fajnie, bardzo fajnie. No i można ten sweterek nosić tak, tak rozpięty. Widzicie, jest tak, jest dokąd powinien być. No, brzucha trochę mam, no ale wiecie, ja jestem po cesarkach, także <laughs> innego brzucha już mieć nie będę. Zobaczcie, jak on fajnie się na mnie układa, mimo tego, że jest właśnie rozpięty, to wydaje mi się, że jest to bardzo, że bardzo fajnie właśnie wygląda, ale jeszcze Wam się zapnę. O, zapniemy się. Znaczy ja tak nie chcę być właśnie całkowicie zapięta, bo jak jestem tutaj zapięta, to wydaje mi się, o, można też tak nosić, jeśli ktoś by chciał. Tak on wygląda właśnie, kiedy on jest zapięty całkowicie, natomiast tak jak ja mówię, że ja nie chcę, żeby on był zapinany, tylko on ma być odpięty, bo jak już zapięty, no to tak atrakcyjnie mi się wydaje, że nie wygląda. <laughs> Powiem Wam, że jest naprawdę bardzo cieplutki jest ten sweterek. Ja właśnie czegoś tak szukałam, też taką szybką narzutkę, o, też można sobie tak nosić. Po prostu zapiąć na jeden guzik. Mi się osobiście nie podoba, jak jest całkowicie zapięty ten sweterek, także no i jeszcze Wam pokażę tutaj, o, z bliska tak bardziej. Możecie sobie zobaczyć, jaki to jest naprawdę zadbany sweterek. Bardzo wygodny, fajny, no i bardzo ładny. Naprawdę mówię Wam, że jak przymierzałam te inne sweterki, to one po prostu były jakieś takie, wiecie, proste, po prostu tu od tego dekoltu i tak, tak na prosto, nie? A tutaj jednak jest taki fajny mm, X lub też Y, jak kto woli. I to mi się właśnie bardzo, bardzo podoba w tym sweterku. Nie wiem, czy Wy też lubicie takie nosić. Ja osobiście kiedyś, kiedyś taki właśnie miałam i był on koloru żółtego i bardzo go lubiłam nosić, a później już nie wiem, czy dziura mi się zrobiła gdzieś, czy coś, ale długo, długo nosiłam takie sweterki. Także tak wygląda ten sweterek. Jest naprawdę przemiły w dotyku i nie wiem, czy ja Wam powiem, z czego on jest zrobiony. Niestety nie powiem, być może ma troszeczkę zawartość jakiegoś tam kaszmiru. Natomiast metka tutaj jest urwana, więc prawdy się nie dowiemy. Ale jest tak mięciusi, słuchajcie, tak słodziusi. Jest bardzo, bardzo fajny ten sweterek w dotyku, także być może trochę procent tego kaszmiru jednak może mieć.
Fajny, fajny sweterek i za ten sweterek ja zapłaciłam również sześć euro dziesięć centów. Ok, kolejną rzeczą, jaką kupiłam, no tak jak już Wam mówiłam, no to mamy jesień i szukałam właśnie takiego sweterka też zwykłego, słuchajcie, bez kaptura, bo ja mam też taki z kapturem. Tutaj mam też ten mój ulubiony sweter, kratkę jego, ja go notorycznie noszę, ale że zauważyłam, że ja go cały czas noszę, bo jest taki mój ulubiony, no to uznałam, że kupię coś innego. I słuchajcie, ja kupiłam jeszcze taki zwykły, fajny sweter, taki dziergany być może, w kolorze takim szarym. Tutaj, o zobaczcie, tak wyglądają te plecy. Tutaj wygląda jakby, jakby takie trochę inne szycie miał, ale to tak jak widzicie specjalnie jest to zrobione, bo jest to widoczne z obu stron na plecach. I jest to marka, marka H M. Jest to marka H M i jest to rozmiar S S K. S K, S K, ale czy tutaj jest... O, mamy tutaj metkę i jeszcze Wam mogę powiedzieć e, dokładnie, z czego tutaj się składa ten e, sweter. Także mamy tutaj akryl, przepraszam, bawełna sześćdziesiąt procent i czterdzieści procent jest e, akryl. Także świetny, świetny skład. Mam nadzieję, że widać. O. No i ja sobie przymierzę właśnie ten sweterek. Tutaj, wiecie co, tutaj jest takie rozcięcie, ale wydaje mi się, że to jest takie specjalne rozcięcie, że to nie jest takie przypadkowe, gdzieś coś tam się zrobiło, tylko jest tutaj tak zakończone, specjalnie mi się wydaje, takie cięcie jest zrobione. Okej. Okej. No i tak. No i tak, tak wyglądam w tym sweterku. Rękawy są w sam raz bardzo dobre. Nie są one zbyt luźne. Takie troszeczkę luzu mają, ale tak jest w sam raz. O, tył wygląda tak. Czyli tak, tak jak widzicie, tył jest i tak troszeczkę dłuższy, a przód jest krótszy. No i tutaj widzicie, tak po boku są, po boku jest takie fajne rozcięcie. Tutaj po boku jest fajne rozcięcie i tutaj też jest właśnie to fajne takie rozcięcie. Mi osobiście to nie przeszkadza, myślę, że to tak dodaje uroku też, że ten sweter nie jest taki prosty, nie jest taki zwykły. A jest bardzo ciepły, nie jest rozciągnięty, z lekka jest przewiewny. Także słuchajcie, na takie sytuacje stresowe w sam raz <laughs> będzie i Wam ciepło i będzie On też taką klimatyzacją przyjemną, bo jak się idzie, to czuć taki przepływ powietrza właśnie, kiedy tak się zbliżam i oddalam. <laughs> Także jest bardzo fajny, a tym bardziej mi się podoba, bo jest to kolor szary i właśnie na taki kolor sweterka polowałam. Tutaj robię Wam zbliżenie, możecie sobie zobaczyć. Jest on nałożony, widzicie, na koszulkę czarną i chyba tej koszulki czarnej nie widać. Jeszcze Wam się pokażę z tyłu. Tej czarnej koszulki chyba nie widać, także widzicie, nie ma problemu. No i tak w nim wyglądam. Powiem Wam, że bardzo miło się czuję. On tutaj nie jest taki, żeby gryzł czy coś takiego, to to nie. Także jest naprawdę, naprawdę przemiły, więc jakbyście były też w lumpeksie i taki sweterek znalazły, czy w H M-ie, to polecam właśnie. Za niego zapłaciłam cztery euro sześćdziesiąt centów. Tylko oczywiście musicie uważać, żeby takiego swetra, żeby go nigdzie nie zahaczyć, no bo wiadomo, że to jest, nie wiem jak to się nazywa fachowo, czy nitka, czy jakaś tam nitka, nic specjalne, to wiecie, żeby nie zahaczyć, no bo może zaraz odstawać, także musicie trochę um, uważać, ale ogólnie świetna zdobycz moim zdaniem i bardzo taki sweterek pasuje i do dresów, i do jeansów. Słuchajcie, ja będę składać odcinek dla Was, ale nie jestem pewna, czy ten odcinek wejdzie mi tak, wiecie, w tym jednym odcinku, dlatego jeżeli się nie zmieści, to po prostu będzie to zrobione na dwa odcinki, więc jeżeli interesują Was jeszcze te ciuchy moje używane, to wpadajcie na drugą część koniecznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, Polka na emigracji.